Oto sposób, jak można włączyć kontrolkę optymalnej zmiany biegów S T, nie mając pakietu performance. Chociaż czy to jest optymalne? Kwestia dyskusyjna, bardzo wysokie obroty to są. Ale jak ktoś chce mieć taką piękną, żółtą kontrolkę przypominającą, że najwyższy czas zmienić bieg, potrzebujemy Forscana, kabelek, moduł I P C nas interesuje. Jedziemy na dół pod literkę P. I to jest ta opcja. Ja już mam włączoną, więc nie będziemy tego zmieniać. Domyślnie jest wyłączona. Włączamy, zapisujemy jak zwykle i możemy się cieszyć piękną, żółtą kontrolką, nie mając pakietu performance.